Święta świętami, ja dostałem kolejny prezent od Corsaira i jest to od nich fotel. Dokładnie taki fotel mi panowie przysłali ostatnio. Sympatyczni. Został złożony. Szczerze, jest to jeden z lepszych foteli, na których siedziałem. Powiem wam, że miałem dużo i jest na pewno on definitywnie w top 3. A jest bardzo dobrej cenie, więc polecam sobie sprawdzić. Właśnie to mnie zdziwiło, że jak taką jakość jest naprawdę tani, więc możecie obczaić nowe siedzisko od pana Corsaira. A ja wam życzę miłych świąt i trzymajcie się. Powodzenia. Dobra, jem sobie dwie bułeczki, znaczy kanapeczki. Gramy. Chleb górski z Lidla jest zajebisty, serio, polecam. Z kodem kubon 3% taniej. Chleb górski jest tak świetny, najlepszy z Lidla jakie są. Taki delikatny. Kuba, jest sprawa, zbieram podpisy, żeby powstrzymać ideologię kobiet 3D. Chodzi o zastąpienie tej obrzydliwej rasy kobietami 2D. Podpiszesz? Oczywiście.
Co?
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 Co? Drwal z żurawiną jest top 1. Twórczako, nigdy cię nie traktowałem poważnie jako człowieka. Ale zawsze wychodziłem z założenia, że możesz jeszcze rozwinąć jako istota ludzka. A ty kurwa wycofałeś się. Wycofałeś się na samo dno łańcucha pokarmowego. O nie, ma dwójkę, kurwa. Ale int, ale int, ale int, ale int. Nie zwróciłem to uwagi. Jak ja przetrwam pierwsze levele, to ja z nim wygrywam. Muszę tylko pierwsze levele przetrwać jakimś cudem.
Found my limit a thousand times.
Nie, Graves nie zagrał tam źle. Błędem było to, że Lucian podszedł, mi się wydaje, bo Graves by wygonił tego Nunu i mogliby na mnie siąść we dwójkę, mi spalić flasza. Tak mi się wydaje.
Stars.
No, straciłem w chuj creepów, ale było worth. Płytki ten Graves? Jacyś kurwa przygłupi leśnicy są w enemy dzisiaj, zauważyliście? Naprawdę, tacy coś z głową mają. Mamy całą eklipsję zakupioną w tym momencie. Dobra, jest eklipsja. No dałem creepy i 2 ten, ale straciłem 2 kile. Ważne, żebyśmy pod smoki zagrali w tej gierce. Chociaż my się nie skalujemy źle. Dobra. Jest eklipsja, nice.
Every defeat.
Au! O, przepraszam. To mój szczek bojowy. Prawdziwy wojownik musi być spokojny. Prawdziwy wojownik musi wiedzieć, że jego przeciwnik popełni błąd. Musi wyczekać na ten błąd. Nawet najpotężniejszy przeciwnik popełni błąd. Chciałem to zrobić, a zobaczyłem, że Nunu podbiega, co nie? Jak Nunu podbiega, to lecimy sobie tutaj. Troszkę nie najlepszy Herald, bo... W sensie, Heralda puszczasz po trzech plate'ach. Może zdążymy? Fuck. Heralda najlepiej spuszcza po trzech plate'ach, bo im mniej plate'ów, tym bardziej tanki jest wieża. Legenda. Legenda Twitch TV. Mam zagwozdkę, co jest gorsze, ten Graves czy Thresh? Nie, Thresh, nie wiem. <laughs> Lucian. Dlaczego ty nie grasz tylko jakoś tak... No, ludzie mają problem z graniem agro postaciami na topie i to jest, ja też mam z tym problem. Ja na przykład gram takim Lucianem, często gram zbyt defensywnie. Ale ludzie niektórzy lubią grać zbyt agresywnie. No ale mamy Nunu, Nunu jest najbardziej OP postacią w tym patchu. No nie mam jakichś creepów dużo, ale jestem Pantheonem, ja nie jestem od farmienia gości, ja tylko farmię przeciwników. A już w ogóle nie blokuje towera. O, nie wiedziałem nawet. Myślałem, że trochę nie blokuje towera. Zaczaję się do niego. Chcę, żeby Lucian dostał bana. On chce grać. Lucian naprawdę się stara, bo on teraz odflaszował, on chce przeżyć. Ten Lucian nie chce ginąć. Po prostu jest mu ciężko przeżyć. Grompa ich zabić, a nie Luciana, ale Grom bana nie dostanie, a Lucian tak, ja jestem, wiesz, złym człowiekiem. Czy będzie jeszcze Valorancik? No w streamie sobie zagrałem parę gier. Ej, powiem tak. No, dzisiaj gramy tam na Silverach w Valorancie. I ty mówi, kurwa, sorry panowie, nie idzie mi, chujowy jestem. Ja powiedziałem, stary, jesteśmy Silverami, nie ma się to przyjmować, wszyscy jesteśmy chujowi. Ale odpalił się nagle, w sensie nie, że wyzywał, ale zaczął orać. Dokładnie o to mi chodziło, żeby, wiecie, najgorsze przed śmiercią jest to, ten moment, w którym, no wiesz, za chwilę nastąpi. Znaczy najgorsza śmierć, jak lecisz samolotem i on się ma za chwilę rozbić. Boisz się, tak? Strach, paraliżuje ci ręce. Chciałem, żeby tak się poczuła ta Orianna.
Dzięki za suba, ziom. Pozdro 600, Kubon Hype, elo.
56 miesięcy. Dziękuję bardzo, Rudok, za subskrypcję.
Nie no, Nunu skierował. Bartko jungler. Ciekawe, czy gracz Nunu, czy tak sobie dupnął. Ale serio, Nunu jest najlepszym junglerem na solo kolejce obecnie. Takie w ogóle nowe konto Nunu. Ale robi wywóz co gra. On gra duo z Kijaną. A Kijana jest lożką. Więc Nunu boostuje lożkę. Nie no, jak jest lepiej? Mi jakiś jeszcze, nie wiem, jeszcze coś było takiego, że na PGG bierze wszystkie reklamy, które może. I laska z półgołą dupą mi wyskakiwała raz na PGG, to bałem się, że bana dostanę. Super, nie są spersonalizowane reklamy w żadnym wypadku na PGG. Na YouTube mi Badu wyskakuje reklama co chwilę, czajcie? No ale mówię, ale wchodzisz na Just...
L. Pozdrawiam, bonus PDC.
W ogóle dziękuję panie moje przeznaczenie za subskrypcję. Wchodzisz na Just Chatting i za chwilę zobaczysz 3-4 laski, które robią Just Dance albo siedzą, wiecie. Wchodzisz na Just Chatting, czy nie, wchodzisz tutaj, gdzie jest Just Chatting, przeglądaj. Just Chatting. I to jest tak, za momencik będzie. Dalej oglądają sobie YouTube. Co nie, dzisiaj nie mam meliny? Co się dzieje? Gdzie są kobiety? O, jedna robi tutaj chillek sobie. Cycek wystaje. Taje tylko truskawki. Co się dzieje? A bo święta idą, to nie mają jak.